Po świecie, to pierwsze pytają, skąd ty jesteś? Z Polski. Co ta Polska, co to jest? Miłosz, Szymborska, nasze kolendy wspaniałe. I ten, tego Państwu życzę, żebyśmy też pamiętali o tych naszych.
Maciej Miecznikowski i jego cicha walka z wyniszczającą chorobą, która niszczy chrząstkę stawową, dysplazją włóknisto-chrzęstną. Sześć operacji, niezliczone godziny rehabilitacji i ból, o którym milczał przez Maciej Miecznikowski, tenor o głosie sięgającym niebios, multiinstrumentalista, charyzmatyczny prowadzący programów telewizyjnych, członek Akademii Fonograficznej S P A W. Przez dekady zarażał pozytywną energią i emocją. Jego twarz kojarzymy z muzyką klasyczną, programami rozrywkowymi, z koncertami, które poruszały serca tysięcy Polaków. Ale nikt z nas nie wiedział, że od kilku lat toczy samotną, bolesną walkę z przeciwnikiem, którego nie widać gołym okiem, rzadką chorobą kości, jaką jest dysplazja włóknisto-chrzęstna. To nie jest zwykła opowieść, to nie jest kolejny tabloidowy nagłówek, to dramat, który wydarzył się naprawdę i który wstrząsnął całym środowiskiem artystycznym w Polsce. Gdy latami skarżył się na ból w nogach, wielu myślało: przeciążenie, stres, koncerty, trasa. Jednak badania ujawniły coś znacznie gorszego. Jego stawy były stopniowo niszczone od wewnątrz przez chorobę, która zdarza się raz na kilkaset tysięcy przypadków. Chrząstka, która powinna chronić kości, była zastępowana tkanką włóknistą, kruchą, łamliwą i bolesną przy każdym ruchu. Choroba rozwijała się po cichu przez lata, aż w końcu zaatakowała na całego. Sześć operacji. Sześć! Każda z nich wiązała się z ryzykiem utraty mobilności, powikłań, koniecznością długiej i bolesnej rehabilitacji. Przeszedł rekonstrukcję stawów, przeszczepy chrząstki, zabiegi ortopedyczne o najwyższym poziomie ryzyka. W międzyczasie milczał, nie chciał współczucia, nie chciał rozgłosu. Dopiero gdy lekarze ostrzegli, że może stracić zdolność chodzenia, zdecydował się opowiedzieć swoją historię. W tych najtrudniejszych chwilach nie był sam. W jego domu w Gdyni zjawiali się przyjaciele. Jedni z największych polskich artystów, z którymi dzielił scenę przez dekady. Andrzej Piaseczny, z którym współpracował przy projektach muzycznych, przyniósł mu gitarę i śpiewał, by dodać otuchy. Kajach, przyjaciółka z czasów występów telewizyjnych, odwiedzała go regularnie, przynosząc domowe zupy i uśmiech. Natalia Kukulska, poruszona jego historią, zorganizowała spontaniczne muzyczne nagranie dla Macieja, do którego dołączyli inni artyści. Zbigniew Zamachowski, aktor i muzyk, z którym Miecznikowski miał okazję występować w klimatycznych spektaklach muzycznych, przyjechał mimo napiętego grafiku, by spędzić z nim czas i podtrzymać go na duchu. Tego dnia, gdy po szóstej operacji lekarze pozwolili mu po raz pierwszy wstać z łóżka, cały personel kliniki wstał i bił mu brawo. On, człowiek sceny, wtedy po raz pierwszy od miesięcy poczuł się jak artysta, a nie pacjent.
To była moja najważniejsza premiera, powiedział ze łzami w oczach. Dziś Maciej wraca. Powoli, ostrożnie, ale z tą samą pasją. I choć jego noga nadal boli, a każda próba poruszania się wymaga ogromnego wysiłku, nie poddaje się. Uczy się chodzić na nowo, uczy się oddychać bez bólu i, co najważniejsze, uczy nas wszystkich odwagi, wdzięczności i pokory. Na czym dokładnie polega ta rzadka i wyniszczająca choroba, ale także pokażemy niepublikowane wcześniej zdjęcia z prywatnych archiwów, fragmenty rozmów z lekarzami, a także relacje osób z najbliższego otoczenia Macieja. Poznacie też kulisy jego decyzji, by w końcu opowiedzieć o swojej chorobie światu. Warszawa, Szpital Bródnowski, szare ściany, zapach leków, przytłumione światło korytarzy. To tutaj, w jednym z najbardziej nowoczesnych szpitali w Polsce, rozgrywa się dramat, który poruszył środowisko artystyczne, ale i zwykłych Polaków. W jednym z pokojów rehabilitacyjnych przebywa człowiek, którego głos znają miliony. Maciej Miecznikowski. Tenor, multiinstrumentalista, gospodarz programów telewizyjnych, członek Akademii Fonograficznej S P A F. Zawsze uśmiechnięty, pełen pasji, zarażający energią. Dziś jednak jego twarz ukryta jest za ciszą, bólem i pytaniem, które powtarza w myślach każdego ranka. Czy wrócę jeszcze na scenę? Szpital Bródnowski w Warszawie, nowoczesna placówka z najwyższym poziomem opieki, specjalizująca się w chirurgii ortopedycznej i leczeniu chorób rzadkich, stała się jego tymczasowym domem. To właśnie tutaj lekarze podjęli się najtrudniejszego zadania – walki z zaawansowaną postacią dysplazji włóknisto-chrzęstnej, choroby, która powoli niszczy chrząstkę stawową i prowadzi do nieodwracalnego uszkodzenia kości. Oddział ortopedii w Szpitalu Bródnowskim to miejsce, gdzie codziennie dzieją się małe cuda i wielkie dramaty. Dla Macieja to właśnie tutaj odbyła się jedna z najtrudniejszych operacji w jego życiu. Szósta z kolei, mająca na celu stabilizację stawu biodrowego i wszczepienie nowej chrząstki eksperymentalną metodą. Zabieg trwał ponad dziewięć godzin. Przez cały ten czas przed salą operacyjną czekała Agnieszka, jego żona od ponad dwudziestu lat, i ich dzieci. Zofia, wrażliwa studentka architektury wnętrz, oraz Maciej junior, nastolatek, który do tej pory widział ojca tylko jako superbohatera. Gdy chirurdzy opuścili salę operacyjną z poważnymi twarzami, nikt nie odważył się wypowiedzieć słowa. Dopiero po kilku godzinach Agnieszka otrzymała wiadomość od lekarza prowadzącego. Maciej żyje. Operacja się udała, ale czeka go długa i bardzo trudna droga. W pokoju trzysta szesnaście na oddziale ortopedii czas płynie inaczej. Ściany zdają się szeptać, a każdy krok pielęgniarki odbija się echem w sercach bliskich. Dla Zofii to miejsce stało się drugim domem. Przyjeżdża codziennie, przynosi ojcu ulubione książki, odtwarza jego nagrania, a czasem tylko siedzi i milczy, ściskając jego dłoń.
Maciej Junior nie może uwierzyć, że tata, ten sam, który śpiewał arie operowe i grał na kilkunastu instrumentach, dziś z trudem podnosi kubek z wodą. Wśród personelu mówi się o nim z podziwem i wzruszeniem. To dżentelmen, artysta, a jednocześnie tak skromny człowiek, mówi jedna z pielęgniarek. Codziennie walczy, choć wiem, że boli go każdy ruch. Ale nie skarży się, nigdy. To nie jest zwykła historia pacjenta, to opowieść o artyście, który miał wszystko, Dawis Fuchsenskaki, sławę, miłość publiczności, spełnienie artystyczne i którego życie nagle zostało zatrzymane przez brutalną siłę, jaką jest rzadka choroba kości. To także opowieść o rodzinie, która w tej próbie nie pękła, ale zbliżyła się do siebie bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Agnieszka w rozmowie z bliskimi przyjaciółmi mówi cicho: to jakby świat się zatrzymał, codziennie budzę się i nie wiem, co przyniesie dzień. Ale wiem jedno, Maciek nie walczy sam. Będziemy z nim do końca. Personel szpitala od chirurgów po rehabilitantów robi wszystko, by postawić go na nogi. Nowoczesne procedury, konsultacje z międzynarodowymi specjalistami, leczenie eksperymentalne. Wszystko po to, by dać mu szansę na powrót do życia, a może na powrót na scenę. I choć każda sesja rehabilitacyjna to pot i łzy, Maciej się nie poddaje. Dziś zrobiłem trzy kroki bez podpory, mówi z uśmiechem, który kryje za sobą ocean bólu. A my, jako jego publiczność, jako naród, możemy zrobić jedno. Pamiętać o nim, wspierać go i być gotowi, by kiedyś znów usłyszeć jego głos. Czy Maciej Miecznikowski wróci, czy zobaczymy go jeszcze na scenie teatru muzycznego, w programie telewizyjnym, czy na koncercie kolęd? Właśnie wtedy Miecznikowski wziął udział w jednym z najważniejszych projektów sakralno-muzycznych dwudziestego pierwszego wieku. Seven Songs of Mary, nowoczesnym oratorium skomponowanym przez Bartosza Gliniaka do słów Zbigniewa Książka. To nie była zwykła rola wokalna. To było wejście w głąb mistycznego uniwersum, gdzie głos artysty stawał się modlitwą, lamentem i uniesieniem. Krytycy zachwycali się nie tylko precyzją wokalną, ale też mistyczną ekspresją, którą potrafił przekazać. W tym projekcie Maciej nie tylko śpiewał, on wcielał się w emocje Matki Boskiej. To było doświadczenie graniczne, duchowe, metafizyczne, ale to dopiero początek roku cudów. Jeszcze w tym samym czasie ukazuje się jego pierwszy solowy album zatytułowany Czarodzieje. Poetycki hołd dla Agnieszki Osieckiej, nagrany wspólnie z legendarnym Andrzejem Zielińskim z grupy Skaldowie, krążek był pełen magii, nostalgii i delikatnej ironii. Czarodzieje nie tylko zachwycili fanów ambitnej piosenki literackiej, ale też potwierdzili jedno. Maciej Miecznikowski nie mieści się w żadnych szufladach. Głos, który zna każde dziecko, dubbing i niespodzianki. W dwa tysiące siódmym roku wydarzyło się coś, co zaskoczyło nawet jego najwierniejszych fanów. Maciej użyczył głosu księciu z polskiej wersji językowej animacji Happy Wkręt. Jego interpretacja była jednocześnie zabawna i elegancka, idealnie wpisując się w postać bajkowego bohatera.
Ale prawdziwą eksplozję popularności wśród najmłodszych przyniosło mu coś jeszcze. W dwa tysiące ósmym roku Miecznikowski stał się Moto-Moto, uwodzicielskim hipopotamem z kultowego filmu Madagaskar dwa. Głębokim, aksamitnym głosem wypowiadał legendarne już słowa „Lubię duże”. I dzieci w całej Polsce oszalały. Nikt się tego nie spodziewał. Tenor operowy, wykonawca muzyki sakralnej, teraz król kreskówkowej komedii. Ale tak właśnie działa geniusz Miecznikowskiego. Potrafił rozbawić do łez, nie tracąc przy tym klasy. Telewizja, człowiek z ekranu, którego pokochała cała Polska. W tym samym roku Maciej wkroczył do świata, który dla wielu artystów bywa pułapką. Do telewizji. Od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dwunastego roku prowadził autorski teleturniej Tak to leciało na antenie T V P dwa. Setki uczestników, tysiące piosenek, miliony widzów. Maciej prowadził program z uśmiechem, kulturą i humorem, który nie obrażał, lecz łączył. Był gospodarzem z klasą, takim jakiego telewizja dziś potrzebuje, ale rzadko ma. W dwa tysiące jedenastym roku pojawił się jako kapitan drużyny wokalnej w programie Bitwa na głosy. Choć konkurencja była ogromna, między innymi Urszula Dudziak, Halina Mlynkowa, Piotr Kupicha, to właśnie Miecznikowski zyskał opinię najbardziej oddanego i wymagającego trenera. Jego drużyna miała nie tylko technikę, ale i serce, a to była jego zasługa. Co ciekawe, Maciej odrzucił propozycję udziału w Twoja twarz brzmi znajomo, nie dlatego, że się obawiał, lecz dlatego, że nie chciał się przebrać kosztem autentyczności. I to mówi wszystko o jego podejściu do sztuki. W dwa tysiące czternastym roku Miecznikowski wydaje kolejny krążek Beneath Us Will Be Fine. Subtelny, melancholijny album nagrany dla wytwórni Dream Music, promujący go singiel Mamy Coś, był jak oddech ulgi w hałasie współczesnej muzyki pop. To był materiał dla tych, którzy słuchają sercem. Rok później, dwa tysiące piętnastym, artysta składa hołd swojej jazzowej duszy, nagrywając album Tribute to Nat King Cole wspólnie z wirtuozką gitary jazzowej Krzysią Górniak. To nie była tylko reinterpretacja klasyków, to była miłosna rozmowa z legendą, śpiewana nienaganną angielszczyzną z zachowaniem ducha oryginałów, a jednocześnie z nutą osobistego stylu. W tym samym czasie dołącza do zespołu aktorskiego Teatru Kamienica i tam, na scenie dramatycznej, znów zaskakuje, śpiewa, gra, porusza, bo Maciej to artysta totalny. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jego droga zatacza koło. Miecznikowski dołącza do zespołu Warszawskiej Opery Kameralnej, jednej z najważniejszych scen muzyki klasycznej w Europie Środkowej. Jako solista występuje w dziełach barokowych i klasycznych, powracając do korzeni, które go ukształtowały. Opery, oratoriów, sztuki z duszą. Czy to już koniec? Nie, to dopiero początek. Maciej Miecznikowski to artysta, który wymyka się wszelkim definicjom. W jego karierze nie ma miejsca na banał, na powtarzalność, na cyniczne chwyty.
Każdy projekt, którego się podejmuje, to nowa opowieść. Głęboka, liryczna, szczera. I właśnie dlatego, gdy dziś walczy z chorobą, setki tysięcy Polaków trzymają za niego kciuki. Bo to nie tylko świetny śpiewak, to człowiek, który przez sztukę dał nam tak wiele. Emocji, wzruszeń, prawdy. Zaczęło się na Kaszubach. Ziemia piękna, ale surowa. Ludzie milczący, ale silni. To właśnie tam, w niewielkiej miejscowości, o korzeniach głęboko zakorzenionych w tradycji i naturze, przyszedł na świat Maciej Miecznikowski, dziś znany jako wybitny śpiewak operowy, aktor i osobowość telewizyjna. Wtedy był tylko cichym chłopcem z wielkimi oczami i jeszcze większym głodem świata. Jego dzieciństwo nie należało do tych, o których pisze się w bajkach. Dorastał w domu, gdzie miłość była obecna, ale codzienność nie rozpieszczała. Skromne warunki, ciężka praca rodziców i kaszubskie poczucie obowiązku. Wszystko to sprawiło, że Maciej od najmłodszych lat nauczył się jednego. Jeśli chcesz czegoś więcej, musisz o to walczyć sam. Wrażliwy, zamyślony, często wyobcowany, odnajdywał ukojenie w dźwiękach. Śpiewał najpierw do siebie, potem do drzew w lesie, do ptaków, które wydawały się jedynymi słuchaczami. Nie pasował do standardowego obrazu chłopca z prowincji, był inny. I choć często czuł się samotny, to ta samotność właśnie ukształtowała jego wewnętrzny świat, bogaty, dramatyczny, pełen barw. Uczęszczał do pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia króla Jana trzeciego Sobieskiego w Wejherowie, gdzie jego niezwykła muzyczna wrażliwość zaczęła przyciągać uwagę nauczycieli. To tam po raz pierwszy stanął na szkolnej scenie, gdzie z duszą na ramieniu zaśpiewał balladę, która poruszyła całą salę. To nie był występ, to było objawienie. Jego dalsza droga prowadziła prosto do świata dźwięku najwyższej próby. Ukończył Akademię Muzyczną w Gdańsku na kierunku śpiew klasyczny, specjalność bas operowy. Był jednym z tych studentów, o których profesorowie mówią szeptem, z mieszaniną zachwytu i respektu. Talent, ale i upór. Delikatność, ale też żelazna dyscyplina. W międzyczasie studiował również pedagogikę, bo zawsze czuł, że sztuka bez przekazywania czegoś innym jest tylko pustym echem. Ale nie myślcie, że Maciej od początku był tylko poważnym śpiewakiem operowym. Jego młodość to również eksperymenty, hałas, złość i rewolucja. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych był wokalistą kilku zespołów punkowych, takich jak Bagnet na broń i Buty Orgazmu. To były czasy, kiedy scena niezależna była przestrzenią buntu przeciwko systemowi, przeciwko pustce, przeciwko hipokryzji. Miecznikowski wrzeszczał z duszy, krzyczał poezją, łamał konwencje i jednocześnie nosił w sobie wrażliwość poety. Występował także w zespole swingowym, co pokazało, że jego wachlarz muzyczny jest szerszy niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Potrafił przejść od krzyku punka do finezji Glenna Millera, Od buntu do elegancji. Przez jeden intensywny rok był wokalistą legendarnej grupy Pudelsi, zespołu psychodeliczno-rockowego, który wyprzedzał swoje czasy. Tam jego głos i osobowość wybrzmiały w pełni, jako lider sceny, ale też jako duchowy przewodnik muzycznej rewolty. Ale był też czas ciszy, czas szukania głębi. Właśnie wtedy pojawiła się scena Teatru Wybrzeże w Gdańsku, miejsce, w którym zaczął występować jako śpiewający aktor. To była nowa jakość. Muzyka i dramat splecione w jedno. Tam Maciej zrozumiał, że jego głos to nie tylko instrument, to narzędzie opowiadania historii, dotykania emocji, leczenia duszy. Przez wiele lat występował także w legendarnej sopockiej piwnicy artystycznej D K D, Dom Kultury Duchowej, miejscu, gdzie rodziły się legendy, gdzie wolność artystyczna była świętością, a śpiewający aktorzy spotykali się z filozofami, poetami, muzykami. Tam zbudował swoje artystyczne braterstwo, tam też po raz pierwszy zyskał status kultowego wykonawcy, który nie boi się niczego, ani mroku, ani śmiechu, ani ciszy. Z chłopca z Kaszub, który śpiewał do lasu, z buntownika w punkowej piwnicy, z dramatycznego solisty w teatrze, wyrósł człowiek sceny, który nigdy nie przestał być sobą. Jego droga nie była łatwa, była pełna zakrętów, cieni i ryzyka, ale właśnie dlatego dziś, gdy staje na scenie, czy to w operze, w programie telewizyjnym, czy w sali koncertowej, czujemy, że to prawdziwe. Bo nie ma drugiego takiego jak Maciej Miecznikowski. Artysta z duszą, człowiek z historią. Kochajmy, wspierajmy i chrońmy sercem. Maciej Miecznikowski, człowiek, który dawał głos naszym emocjom, dziś potrzebuje naszego głosu miłości. Są w życiu momenty, które wyrywają nas z rutyny codzienności. Zatrzymują w pół kroku, każą spojrzeć głębiej, dalej, poza migające obrazy internetu, za dźwięki szybkiej muzyki, za szklany ekran. To właśnie wtedy uświadamiamy sobie, że pośród nas są ludzie, którzy przez całe życie oddawali siebie innym. Karmili nas sztuką, pocieszali śpiewem, leczyli duszę muzyką. Takim człowiekiem jest Maciej Miecznikowski, artysta wyjątkowy, którego los postawił dziś przed dramatyczną próbą. Maciej Miecznikowski zmaga się z rzadką i wyniszczającą chorobą, dysplazją włóknisto-chrzęstną. W ciszy, bez rozgłosu przeszedł już sześć bolesnych operacji. Każda z nich stanowiła walkę nie tylko o sprawność, ale i o nadzieję. Dziś leży na szpitalnym łóżku w szpitalu Bródnowskim w Warszawie, a jego najbliżsi, żona Agnieszka, córka Zofia i syn Maciej, czuwają w napięciu i bólu, nie tracąc wiary, że ukochany mąż i ojciec powróci do pełni sił. Ale ta historia nie jest tylko o chorobie. To opowieść o człowieku, którego życie jest darem dla nas wszystkich. I dziś ten dar potrzebuje odwzajemnienia.
Dziś to my powinniśmy wstać i dać mu nasze światło, nasz szacunek, naszą solidarność. Dziś czas, byśmy stali się chórem jego życia. Każdy, kto chociaż raz usłyszał głos Macieja Miecznikowskiego, pamięta go na zawsze. Jego barwa głęboka, ciepła, pełna emocji, ma w sobie coś, co dociera prosto do serca. To nie tylko technika operowa, którą opanował do perfekcji, to nie tylko talent, to dusza, prawdziwa, wrażliwa, ludzka. Jako śpiewak operowy, bas, instrumentalista, kompozytor, a także osobowość telewizyjna, Miecznikowski od lat był obecny w naszych domach. Swoją muzyką wzruszał, bawił, skłaniał do refleksji. Przez dekady kariery stał się jednym z najcenniejszych głosów polskiej sceny, nie tylko muzycznej, ale i emocjonalnej. Zaczynał skromnie, chłopak z Kaszub, który śpiewał do lasu. Ukończył Akademię Muzyczną w Gdańsku, a także studiował pedagogikę. Pracował ciężko, bez skrótów, nie szukał taniej popularności. Jego sukces to suma poświęceń, talentu i niezłomnej wiary w sztukę. Od czasów zespołu Leszcze przez współpracę z Pudelsami po wielkie oratoria, programy telewizyjne, role teatralne i dubbingowe, Maciej był wszędzie tam, gdzie trzeba było serca i klasy. W dwa tysiące siódmym roku zaśpiewał w poruszającym oratorium Siedem pieśni Marii, autorstwa Bartosza Gliniaka i Zbigniewa Książka, dziele mistycznym, pełnym zadumy. W tym samym roku wydał album solowy Czarodzieje dedykowany Agnieszce Osieckiej. Te utwory to nie były tylko piosenki, to były modlitwy dźwiękiem, opowieści o życiu i śmierci. Dubbingował księcia w Happy Wkręt oraz kultowego Moto Moto w Madagaskarze dwa, pokazując, że potrafi też rozśmieszać, wzruszać i rozkochiwać najmłodszych. Był także prowadzącym program Tak to leciało, a także kapitanem drużyny w Bitwie na głosy. Publiczność pokochała go za autentyczność, skromność i serdeczność. W świecie show biznesu, który często bywa powierzchowny, Maciej był jak latarnia, cichy, stabilny, prawdziwy. Odrzucił nawet intratną propozycję udziału w Twoja twarz brzmi.